Cześć, z tej strony Anna. Dostaję od Was dużo wiadomości z informacją, że chcecie, żeby te lekcje były dłuższe i trudniejsze. Od tego odcinka zmieniłam dla Was formułę lekcji. Mam nadzieję, że przypadnie Ci do gustu. Zawsze możesz o tym do mnie napisać na adres anna małpa nareszcie na swoim kropka p l. W dzisiejszym odcinku dowiesz się o otaczającym nas świecie. Pamiętaj, że skrypt odcinka ściągniesz ze strony w w w kropka nareszcie na swoim kropka p l slash po polsku. Zaczynamy! Czy wiesz, że trzy czwarte powierzchni Ziemi stanowi woda? A jednym z najgorętszych miejsc na Ziemi jest pustynna Dolina Śmierci w Kalifornii. Zanotowano tam jedne z najwyższych temperatur na Ziemi pięćdziesiąt cztery i cztery stopnie Celsjusza. Najzimniejszym miejscem na Ziemi jest prawdopodobnie Wostok. Najniższa odnotowana tam temperatura to minus osiemdziesiąt dziewięć stopni Celsjusza. Najgłębszą jaskinią na świecie jest jaskinia Grubera. Ma głębokość dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt jeden metrów. Jeśli zastanawiasz się, jaki jest najwyższy wodospad na świecie, to już odpowiadam. Salto Angel. Jego wysokość wynosi dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć metrów. Ten wodospad znajduje się w Wenezueli. Skoro już jesteśmy w Ameryce Południowej, to muszę wspomnieć o lasach deszczowych Amazonii. To największy las na świecie. Zajmuje czterdzieści procent powierzchni Ameryki Południowej. Ocean Spokojny to największy, najgłębszy i najstarszy obok Atlantyckiego zbiornik wody na Ziemi. A teraz ćwiczenia. Będę zadawać Ci pytania, zrobię krótką przerwę, a potem udzielę odpowiedzi, więc próbuj razem ze mną. Który wodospad jest największy na świecie?
Salto Angel to największy wodospad. Najniższa temperatura, jaką odnotowano, to minus dziewięćdziesiąt jeden stopni. Nie, najniższa zanotowana temperatura to minus osiemdziesiąt dziewięć stopni. Najgłębszym oceanem jest Ocean Spokojny. Tak, jest najgłębszy, największy i najstarszy na Ziemi. Lasy deszczowe pokrywają czternaście procent powierzchni Ameryki. Nie, lasy deszczowe pokrywają czterdzieści procent powierzchni Ameryki. Trzy czwarte powierzchni Ziemi stanowi woda. Tak, zgadza się. Reszta to lądy. Najgłębsza jaskinia na świecie ma trzy tysiące metrów. Nie, ma mniej. Jej głębokość wynosi dwa tysiące sto dziewięćdziesiąt jeden metrów. Posłuchaj tej lekcji jeszcze kilka razy. Wejdź na stronę w w w kropka nareszcie na swoim kropka p l slash popolsku. Znajdziesz tam darmowy skrypt i ćwiczenia. To wszystko na dziś. Daj znać, czy Ci się podobało. Do następnego odcinka. Do usłyszenia. Cześć!